Ekoconsultant realizuje usługi księgowe z wykorzystaniem nowoczesnych technologii, które pozwalają naszym klientom skoncentrować się na własnej działalności. Nasze rozwiązania zapewniają wysoki poziom bezpieczeństwa dokumentów i danych. Odpowiadają potrzebom instytucji sektora publicznego, które muszą nie tylko podnosić sprawność działania, ale też obniżać koszty. Stworzona przez nas internetowa platforma do prowadzenia księgowości to gwarancja niższych kosztów funkcjonowania urzędów. To innowacyjne rozwiązanie, które pozwala zamienić tradycyjny obieg dokumentów na formę elektroniczną. Uprawnieni pracownicy urzędów zyskują wgląd w dane o dowolnej porze z dowolnego komputera podłączonego do internetu. Nie ma potrzeby zatrudniania osobnego działu księgowego czy korzystania z usług kurierskich. Dzięki elektronicznemu archiwum dotarcie do potrzebnej faktury zajmuje najwyżej kilkanaście sekund, a nie kilkanaście lub kilkadziesiąt minut. Jak to działa? Przyjrzyjmy się procesowi, jaki przechodzą dokumenty. Biuro obsługi klienta przyjmuje dokumenty z urzędu, oznacza je kodem kreskowym i skanuje. System rejestruje dokumenty, a wersje papierowe trafiają do archiwum. Można także dostarczyć skany dokumentów drogą elektroniczną. Moduł inteligentnego OCR rozpoznaje dane zawarte w dokumencie. Następuje kontrola poprawności odczytanych danych. Dokumenty trafiają do obiegu dokumentów, a wtedy odpowiedni pracownik zatwierdza je do płatności. System automatycznie transferuje dane do modułów księgowych i płacowych. Nasi specjaliści księgują dokumenty, naliczają wynagrodzenia itd. Archiwum dokumentów pozwoli wyznaczonym pracownikom po stronie urzędu uzyskać natychmiastowy dostęp do dokumentów w postaci elektronicznej. Urzędy mają dostęp do niezbędnych informacji, takich jak wysokość wynagrodzeń i podatków. Można także szybko wygenerować złożone raporty, co umożliwia wgląd w rzeczywistą sytuację podległych jednostek w dowolnym czasie. Obsługa księgowa poprzez platformę Business Connect pozwala urzędom i instytucjom znacznie obniżyć koszty. Nie muszą one zatrudniać personelu księgowego, ani inwestować w narzędzia i kompetencje. Nie muszą się martwić, że któregoś miesiąca zaskoczy je cena usług księgowych. Koszt jest stały i niższy niż w modelu tradycyjnym.
Skróceniu ulega czas wymiany danych. Wiele czynności odbywa się automatycznie, co pozwala oszczędzać papier i chronić środowisko. Użytkownik ma stały dostęp online do kompletnych dokumentów. Może tworzyć raporty i precyzyjne analizy z wybranego obszaru. Powierzając nam dane i dokumenty, urzędy i instytucje zyskują gwarancję bezpieczeństwa na każdym etapie realizowanych usług. Nie ma obawy, że jakieś procesy nie będą zrealizowane na skutek nieobecności pracownika. Ograniczeniu ulega ryzyko ekonomiczne, ponieważ odpowiedzialność za poprawność prowadzenia ksiąg rachunkowych jest przeniesiona na Ekoconsultant. Dzięki takiemu rozwiązaniu urzędy administracji publicznej mogą efektywniej wykorzystywać posiadane zasoby i narzędzia. Z naszego rozwiązania korzysta obecnie ponad 70 instytucji, fundacji i przedsiębiorstw. Zapraszamy do kontaktu. Chętnie udzielimy dodatkowych informacji.